Ci wszyscy, którzy zamierzają w 2023 roku podjąć się zadania budowy domu, mam nadzieję, że będą usatysfakcjonowani, dlatego że chcielibyśmy dzisiaj poruszyć kilka kwestii, jak podejść do budowy, co zrobić, żeby ta budowa w 2023 roku się udała. Nazywam się Dorota Burzec, jestem właścicielem firmy Domki Marysia i chciałabym Państwu przedstawić dzisiaj prezentację dotyczącą kilku tematów, mianowicie podsumujemy sytuację na rynku w 2022 roku, ale też pokusimy się o kilka prognoz dotyczących tego, co naszym zdaniem będzie się działo w 2023. Mam nadzieję, że uda nam się opowiedzieć o tym, jakie są najciekawsze projekty domów. Zdążymy też na pewno omówić kwestie związane z technologią prefabrykacji. No i mamy kilka na końcu bonusów, które ucieszą tych, którzy chcieliby w 2023 roku swoją budowę z nami zrealizować. No więc zaczynamy. Kilka słów na temat tego, co się działo w 2022. Otóż według GUS-u mamy wydanych pozwoleń na budowę w pierwszym półroczu 2022 roku 48 tysięcy, natomiast spadek, który daje się odnotować, to jest 21 w stosunku do ubiegłego roku. I tak też prawdopodobnie będzie dotyczyło drugie półrocze, nawet prawdopodobnie nawet więcej, jakby możemy się spodziewać większego spadku wydanych pozwoleń na budowę. To są pozwolenia dotyczące budów, które zostały wydane, czyli to są pozwolenia, które zostały w urzędzie, których inwestorzy w urzędzie otrzymali prawomocne decyzje. Warto też wspomnieć o tym, że mamy tutaj jakby te dane są, jakby wiadomo, że pozwolenie na budowę trwa kilka miesięcy, więc te informacje spływają z pewnym opóźnieniem, więc spodziewamy się, że w drugim półroczu 2022 roku tych pozwoleń wydanych będzie jeszcze mniej, dlatego że w pierwszym półroczu było po prostu złożonych, było złożonych mniej. Jeżeli chodzi o ceny materiałów budowlanych, no to tutaj mamy analizę grupy PSB i w rozbiciu na poszczególne materiały budowlane. Widzimy tutaj tą dynamikę, która w listopadzie 2022 roku w stosunku do 2021 widzimy spadek cen, jeżeli chodzi o płyty OSB i drewno, natomiast w pozostałych materiałach budowlanych właściwie nie ma specjalnie, jakby cały czas są wzrosty w stosunku do poprzedniego roku i widać, że te ceny rzeczywiście poszybowały. Według polskich składów budowlanych w 2023 roku oni prognozują, że średni wzrost tych materiałów budowlanych będzie wynosił 20%. Do tego wszystkiego, na to wszystko nakładają się koszty związane z tak zwanymi kosztami ludzkimi i tutaj już jakby mogę powiedzieć z naszego podwórka ceny usług elektryków czy hydraulików, z których korzystamy zazwyczaj lokalnie. Mogę powiedzieć, że to są stuprocentowe wzrosty, czyli te szacunki, które mieliśmy dla budów nawet kwartał wcześniej, niestety one się nie utrzymały, dlatego że te ceny są po prostu bardzo, bardzo wysokie. Więc niestety, jeżeli mielibyśmy powiedzieć, co naszym zdaniem będzie się działo w 2023 roku, to raczej niestety tych cen, tego spadku cen nie odczujemy, bo o ile widzimy spadek cen w płytach OSB czy w drewnie, to są wzrosty w innych materiałach i są wzrosty wynagrodzeń, są wzrosty kosztów pewnych usług, z których korzystamy, nie wiem, geodety, usług koparek, dźwigów i tak dalej. No i tutaj jakby to, co udaje się zaoszczędzić na kilku elementach drewnianych, to niestety już koszty pozostałych usług po prostu, które przekraczają po prostu znacznie nasz budżet, nasze założenia początkowe, powodują, że niestety nasze ceny również nie spadną i od 1 stycznia planujemy podwyżkę cen naszych domów, także niestety tutaj nic w tym temacie pozytywnego dla Państwa nie powiem. Natomiast no co zrobić, żeby te ceny w jakiś sposób zahamować? Na pewno trzeba z wyprzedzeniem wszystko sobie bardzo dobrze skosztorysować i jest w drugiej części tej prezentacji, powiem o kilku możliwościach, które Państwu daje budowa z prefabrykatu i co za tym idzie, te możliwości wpływają też na na lepsze zaplanowanie budżetu i na pewne oszczędności, ale o tym powiem za momencik. Zaczynając, jakby stawiając się w pozycji inwestora i zaczynając jakby swoją wielką przygodę z budową domów, jakby co nam się zazwyczaj, jakby z czym my się mierzymy jako wykonawcy. Przede wszystkim te wątpliwości, które klient ma, one wynikają z tego, że nie jest pewien tak do końca jakby swojego wyboru, czyli klienci nie wiedzą, czego chcą. I jakby ten fakt wpływa później na cały proces, to znaczy jeżeli klient od początku nie jest zdecydowany i nie ma pewnego planu, pewnej strategii, to później w kolejnych fazach budowy brak tego planu i brak strategii bardzo się mści, dlatego że klient zmienia zdanie, dokonuje się różnych przebudów, to wszystko się bardzo w czasie wydłuża i bardzo duży ma wpływ na koszty, także przede wszystkim zalecam klientom to, żeby kierowali się funkcjonalnością przy tym swoim wyborze, a niekoniecznie modą, dlatego że moda minie, a funkcjonalność będzie z nami już przez wiele lat i budowa domu, jak wiemy, w ogóle bo cała inwestycja taka, która polega na budowie domu, to jest pewien proces i dom zostaje z nami na bardzo długo, więc no tutaj należy podejść do tej decyzji w taki sposób, żeby od początku wiedzieć, czego się chce, bo to nam później będzie procentowało w następnych etapach. Druga kwestia to są finanse, czyli klienci bardzo często przeszacowują swoje możliwości finansowe. Nie mówię tutaj już nawet o kredycie, tylko w ogóle o wyobrażeniu, ile będzie ten projekt nas kosztował, ile ta inwestycja będzie nas kosztowała. I co za tym idzie, takie optymistyczne podejście do budżetowania sprawia, że w pewnym momencie klienci muszą zrezygnować z rzeczy, na których im bardzo zależy, pojawia się frustracja, która się odbija też na wykonawcy, bo na kimś musi, więc tutaj to finansowanie ważne, żeby te pieniądze były ustalane z góry, żebyśmy wiedzieli, ile mamy budżetu i żebyśmy się po prostu go bardzo dobrze, bardzo dokładnie trzymali. Więc ta początkowa bezradność jest też spowodowana tym, że jest bardzo wiele ofert na rynku i klienci no troszkę tak po omacku chodzą, nie wiedzą, na co się zdecydować. Natomiast, tak jak powiedziałam, warto myśleć o tej inwestycji w kategoriach jakby wieloletnich i mniej patrzeć na to, co jest modne, co się podoba komuś. Ważne, żeby podobało się nam, więc tutaj dojdę do tego punktu, jakie są najciekawsze projekty. Jest mnóstwo ciekawych projektów. Jest naprawdę, są przepiękne, funkcjonalne, świetne projekty, które profesjonaliści przygotowali w oparciu o swoje pewne odczucia, jak taki idealny budynek, idealny, ale w ich rozumieniu mógłby wyglądać. Więc tutaj jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo do wyboru projektów. Poza tym pamiętajmy o tym, że każdy z projektów ma możliwość pewnej ingerencji, możecie Państwo zlecać pewne zmiany w tych projektach, więc naprawdę jest z czego wybierać. Natomiast zachęcam do tego, żeby tym modom i urokowi architektów mimo wszystko ulegać z pewnym dystansem, to znaczy kierować się po prostu tym, co nam się najbardziej podoba i co się wpisuje też w pewne założenia, które mamy długofalowo i w pewne ograniczenia, które mamy na naszych działkach. Więc przede wszystkim, tak jak wspomniałam i o czym mówię od początku, wybierajmy racjonalnie, czyli wybierajmy praktycznie, wybierajmy w taki sposób, żebyśmy dobrze się czuli, ale żebyśmy, tak jak mówię, nie siedzieli w domu, który jest modny, ale w którym niekoniecznie tak naprawdę chcielibyśmy być. Druga kwestia to jest kwestia budżetu, czyli trzymajmy się kosztów, miejmy przede wszystkim plan, miejmy skosztorysowaną naszą inwestycję i trzymajmy się tego planu w oparciu nie tylko o wskaźniki, które mamy gdzieś w internecie i o szacunkowe koszty, które też można z różnych stron budów pozyskać. One naprawdę często są bardzo szacunkowe, czyli niestety jakby nie do końca trzymają się rzeczywistości, więc tutaj ten budżet powinien być weryfikowany w oparciu o wyceny konkretnych firm dla poszczególnych elementów waszego domu. Trzecia kwestia to są uwarunkowania administracyjne, czyli nie wszystko, co nam się wydaje, że może się pojawić na naszej działce, rzeczywiście się na niej pojawi, czyli pamiętajmy o tym, że w polskim prawie jest coś takiego jak plan zagospodarowania przestrzennego i ten plan ogranicza nam, on nam narzuca, w różnych regionach kraju są różne plany zagospodarowania, więc niektóre są bardziej liberalne, inne mniej. Natomiast te plany w jakiś tam sposób nas ograniczają, czyli na Mazurach będzie wymóg czerwonej dachówki, więc gdzieś na Podkarpaciu mamy odpowiednią odpowiednie nachylenie dachu wskazane i tak dalej, i tak dalej. Kwestie elewacji, kolorystyki, to są bardzo ważne rzeczy. Ważna jest kwestia również posadowienia budynków w stosunku do naszych sąsiadów, czyli odsunięcie się od tych sąsiadów. Te wszystkie parametry są bardzo istotne i one wskazują na to, jaki docelowo ten budynek na naszej działce powstanie, więc nie wszystko to, co nam się podoba, może się pojawić na naszym terenie. I czwarte zagadnienie to jest zagadnienie harmonogramu, czyli ważne z punktu widzenia cen, które w tej chwili wiemy, że będą wzrastały, ważne jest w mojej ocenie jako jakby wykonawcy, to ja też wiem, planując nasze budowy, że harmonogram jest bardzo istotny, czyli im dłużej trwa budowa, tym jest droższa i ona jest droższa zarówno dla inwestora, jak i dla wykonawcy. Więc w sytuacji, kiedy mamy takie tempo wzrostu kosztów materiałów budowlanych, naszym zdaniem najlepszą alternatywą jest prefabrykacja. To może być prefabrykacja drewniana, ale też są inne rodzaje prefabrykacji, inne są rodzaje budynków prefabrykowanych. Natomiast no ja mogę powiedzieć o budynkach z drewna, dlatego że w tej prefabrykacji drewnianej się specjalizujemy. Więc co mamy, co nam to daje, co ta prefabrykacja daje? Przede wszystkim to są budynki, które są absolutnie zgodne ze wszystkimi możliwymi standardami, czyli to są budynki zgodne ze standardami budynków energooszczędnych. To są przepisy, które weszły w 2021 roku i wszyscy mają obowiązek się tych przepisów trzymać, więc tutaj te domy, wszystkie, które produkujemy, są budynkami całorocznymi, nawet jeżeli to są domki letniskowe, to mimo wszystko one po prostu mają ściany, które są ścianami docieplonymi i są to budynki całoroczne. Kolejnym aspektem tej technologii jest, to jest technologia znana i nieznana, to znaczy technologia prefabrykacji drewnianej jest ulepszoną, zmodyfikowaną technologią budynku kanadyjskiego, czyli szkielet naszego domu prefabrykowanego jest szkieletem drewnianym. Różnica pomiędzy budynkiem, taką budową tradycyjną, a budową z prefabrykatu, Różnica polega na tym, że to jest budynek, który jest, no tu jest akurat już jakby gotowa ściana, ale ten budynek jest przygotowywany na stole. Ja tutaj pokażę zdjęcie, tutaj jest to zdjęcie, czyli jest konstrukcja przygotowana według projektu i później wszystkie warstwy są na stole montażowym przygotowywane. Następnie, jeżeli jest taka potrzeba, to wklejamy również okna i tutaj jest na zdjęciu taki budynek z oknem i taka ściana, tutaj akurat budynku jednorodzinnego, ale to nie muszą być budynki tylko jednorodzinne, dlatego że w tej technologii prefabrykacji możemy zbudować również każdy dowolny budynek do 4 pięter o dowolnym przeznaczeniu, więc tutaj widzicie, jak wygląda gotowa ściana budynku z prefabrykatu. Tu jest płyta, którą stosujemy w naszych realizacjach. Jest oczywiście ocieplenie wełną. No i tutaj no niezbyt piękne, no ale taki mamy klimat. Zdjęcie z budowy, gdzie przyjechały już gotowe elementy ściany i na płycie fundamentowej ten budynek był montowany w grudniu. Mimo właśnie tych niekorzystnych warunków nie ma problemu, jeżeli chodzi o budynki z prefabrykatu. Pracujemy cały rok, więc nie mamy problemu z tym, żeby budować także w zimie. Więc nasz prosty sposób na realizację Waszej inwestycji to jest przede wszystkim wybór odpowiedniego projektu, który od początku powinien być uzależniony od Państwa budżetu, od uwarunkowań planistycznych terenu i namawiam do tego, żeby nie kierować się modą, tylko podchodzić do tematu w sposób praktyczny. Więc możecie skorzystać z naszego katalogu, możecie skorzystać z katalogu naszej drugiej spółki Dom Prefabrykowany. Także tam jest bardzo duży przekrój wycenionych dosyć szczegółowo projektów i możecie sobie tam Państwo wybrać dowolny budynek, który można również modyfikować i odbywa się to w ramach ceny, za którą płacicie za dom, więc tutaj wychodzimy naprzeciw i o tych bonusach też będę mówiła na końcu. Następnie podpisujemy, po tym jak już zdecydowaliśmy, jak ten budynek będzie wyglądał, podpisujemy umowę i zaczynamy produkcję. I ta produkcja u nas na hali trwa 8 tygodni i po 8 tygodniach transport przyjeżdża na plac budowy i są montowane ściany nośne i w zależności od tego, w jaki sposób się umówiamy z klientem, później możemy realizować projekt dalej, czyli budować dach, czy robić instalację, a jeżeli klient się decyduje na taką uproszczoną, tańszą formułę, to wtedy po prostu korzysta tylko z naszych ścian nośnych, a pozostałe elementy zleca lokalnemu wykonawcy. Co możemy dla Was zrobić? No więc my możemy oczywiście bardzo chętnie zrealizujemy Wasz dom marzeń, czyli możemy zrealizować projekt już od momentu projektowania samego domu. Mamy takie realizacje, gdzie robiliśmy projekty indywidualne, więc mamy takie zasoby, możemy jak najbardziej taką usługę zaoferować. Przede wszystkim też coś, co jest bardzo istotne, możemy dopasować bryłę budynku do możliwości finansowych inwestora, czyli to, co mamy czasami wycenione, jesteśmy w stanie pewne elementy zastąpić bez uszczerbku na jakości, czyli na przykład wiemy, że dosyć dużym wskaźnikiem, dosyć dużą dosyć taką grubą pozycją w budżecie są okna i jeżeli te okna są oknami przesuwnymi, jeżeli zamienimy je na tańsze okna otwierane, no to wtedy już zaczynamy robić oszczędności. Więc jest kilka takich punktów, gdzie możemy, tak jak wspomniałam, bez uszczerbku na jakości budynku zamienić pewne rzeczy, nie korzystać na przykład, nie robić elewacji drewnianej, która też jest naprawdę bardzo droga, tylko zamienić taką elewację na elewację tynkową i tutaj znowu pojawia się kilkanaście bądź kilkadziesiąt tysięcy oszczędności w zależności od tego, jaki mamy budynek. Więc jest sporo takich punktów, w których warto pytać i warto rozmawiać z nami, bo my wiemy, w jaki sposób zoptymalizować ten budżet tak, żeby on po prostu nie zabijał tej inwestycji, tak? Czyli żebyście Państwo rzeczywiście mogli to swoje marzenie o posiadaniu domu spełnić. Możemy znaleźć Wam, jakby zaproponować pewne projekty, które będą dostosowane do Waszych, tak jak wspomniałam, możliwości finansowych, ale również do tego, jakie szanse, jakie ograniczenia mają Wasze działki, więc tutaj warto korzystać z naszej wiedzy, bo rzeczywiście możemy na pewno coś ciekawego zaproponować. I jakby dzięki temu, że przerobiliśmy już tych projektów dosyć dużo, mamy takie swoje najlepsze praktyki, które możemy u Państwa również zastosować i wydaje nam się, że jesteśmy w stanie dosyć, może nie bezboleśnie, bo tak się nie da, ale w miarę żwawo i z zachowaniem jakby harmonogramów i finansów przejść przez budowę.
Więc w ramach naszych usług możecie Państwo spodziewać się projektowania, adaptacji projektów do Waszych oczekiwań. Budujemy z prefabrykatu drewnianego, więc możemy dojść do stanu surowego, możemy dojść do stanu deweloperskiego. Realizowaliśmy też projekty pod klucz, więc tutaj mamy dosyć szeroką skalę. Możecie też Państwo optymalizować swoje finanse w ten sposób, że tak jak w pewnym momencie wcześniej powiedziałam, zamawiacie po prostu ściany nośne z prefabrykatu, a pozostałe elementy domu kupujecie po prostu gdzieś indziej. Więc dla tych, którzy chcieliby z nami zrealizować swoją inwestycję w 2023 roku, na pewno coś, co dajemy od siebie, to jest taka bezpłatna adaptacja projektu, czyli każdy projekt, który jest kupowany z naszej strony, jest bezpłatnie przez nas przygotowywany i możliwe są drobne modyfikacje w tym projekcie. Na pewno dzięki naszej formule jednej wysyłki, czyli jednego transportu, możecie bardzo dużo zaoszczędzić, jeżeli chodzi o transport, dlatego że wysyłamy wszystkie elementy naszego domu w jednym transporcie i może to być formuła ścian nośne plus wszystkie materiały, które są konieczne do zbudowania domu, ale kupujecie od nas sam montaż ścian nośnych, a te pozostałe materiały, które przyjeżdżają razem z domem, możecie wykorzystać, zlecając lokalnym pracownikom budowę poszczególnych elementów, czyli możemy wysłać Wam okna, które po prostu później zlecacie do obsadzenia. Możemy Wam wysłać wszystkie ścianki działowe i konstrukcję dachu wraz z materiałami na dach, z tym, że zlecacie po prostu usługę, te poszczególne elementy budowy poza ścianami nośnymi lokalnym wykonawcom i wtedy po prostu jakby oszczędzacie na tym wykonawstwie. W projektach, które my realizujemy do standardu deweloperskiego, na pewno możecie liczyć na nadzór naszego kierownika budowy, dlatego że my niezależnie od tego, czy budynek jest realizowany w ramach formuły pozwolenia na budowę, czy w ramach zgłoszenia, zawsze kierownik po naszej stronie jest, więc to jest nasz bonus dla tych, którzy chcieliby skorzystać z naszej usługi do stanu deweloperskiego.
I coś, co jest bardzo ważne z punktu widzenia realizacji projektu, jakim jest budowa, to jest przewidywalność, czyli w momencie, kiedy realizujecie budynek, realizujecie swoją inwestycję z nami i budujecie z nami dom, to my jesteśmy bardzo przewidywalni. To znaczy jesteśmy przewidywalni zarówno finansowo, jak i operacyjnie. Czyli wiecie dokładnie, po pierwsze, jaki jest koszt waszej budowy. Jeżeli zamawiacie budynek w formule one boxu, to wtedy po prostu musicie do ceny, którą macie od nas, jakby sprawdzić, jakie będą koszty wykonawstwa poszczególnych elementów, ale to po prostu lokalnie ktoś Wam to oceni. Więc jakby budowa z prefabrykatu jest przewidywalna, również z tego powodu, że macie przewidywalny harmonogram, czyli wiecie, że po 8 tygodniach od zamówienia przyjedzie gotowy budynek i później dosyć szybko wszystko się dzieje w zależności od tego, czy bierzecie od nas stan deweloperski, czy nie, ale nawet jeżeli go nie bierzecie, to jesteście w stanie sobie zamówić, zakolejkować tych wykonawców poszczególnych elementów w taki sposób, żeby rzeczywiście ta budowa w ciągu, myślę, że jednego kwartału bez problemu się zamknęła. Jeżeli dobrze to wszystko zaplanujecie, to w ciągu kwartału jesteście w stanie mieszkać w swoim domu. Więc namawiam do realizacji projektów z prefabrykatu. Oczywiście namawiam do współpracy z nami, także zapraszam serdecznie na stronę Domki Marysia oraz Dom Prefabrykowany, a wkrótce mam nadzieję, że podzielimy się z Wami kolejnymi ciekawymi filmikami na temat budowy domu w 2023 roku. Wszystkiego dobrego.